Dotyczącej bezpieczeństwa, której organizatorem jest pan komendant powiatowy policji w Szamotułach, młodszy inspektor Sławomir Dziubiński. Na wstępie witam serdecznie panelistów dzisiejszej debaty, przedstawiciela Starostwa Powiatowego w Szamotułach, członka zarządu pana Kazimierza Michalaka. Witam zastępcę burmistrza miasta i gminy Wronki pana Roberta Dornę. Witam pana zastępcę komendanta powiatowego policji w Szamotułach, młodszego inspektora Tomasza Piechotę. Witam również pełniącego obowiązki komendanta Komisariatu Policji we Wronkach, nadkomisarza Piotra Grynię. Równie serdecznie witam wszystkich zaproszonych gości. Witam panów burmistrzów z terenu powiatu szamotulskiego. Witam przedstawicieli instytucji oraz służb mundurowych współpracujących z Komendą Powiatową Policji w Szamotułach. Witam radnych, dyrektorów oraz przedstawicieli szkół i przedszkoli. Witam również przedstawicieli lokalnych mediów i przede wszystkim witam wszystkich Państwa, którzy poświęcili swój czas i przybyli tutaj dzisiaj, aby poświęcić się z nami uwagami dotyczącymi bezpieczeństwa. Zanim przejdziemy do debaty, przedstawię krótko Państwu harmonogram dzisiejszego spotkania. Na początku głos zabierze członek zarządu powiatu szamotulskiego, pan Kazimierz Michalak. Następnie pan zastępca komendanta powiatowego policji w Szamotułach przedstawi stan bezpieczeństwa na terenie powiatu szamotulskiego z uwzględnieniem miasta i gminy Wronki oraz rozliczy się z wniosków, które były przez Państwa przedstawione podczas poprzedniej debaty, która odbyła się 11 grudnia 2014 roku we Wronkach. Po tym wystąpieniu nastąpi czas na dyskusję. Zachęcam wszystkich Państwa do aktywnego udziału.